Kiedy ponad 30 lat temu spacerowałam po ulicach Lublina, a wtedy byłam studentką Akademii Medycznej, to przez myśl mi nie przeszło, że stanę kiedyś przed społecznością akademicką właśnie waszego uniwersytetu jako premier polskiego rządu. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, ale też wielkie wyróżnienie. Ale także ze względu na wspomnienia, które łączę z Lublinem, jest to też dla mnie wyjątkowo wzruszający moment. Swoją podróż dzisiaj po Lublinie rozpoczęłam od odwiedzin ludzi, u których przez te studia mieszkałam, na stacji. To byli bardzo przyzwoici ludzie, państwo świstowscy. Ja przyjechałam z mojego miasta, z Radomia, do dużego ośrodka akademickiego, jakim był już wtedy Lublin. To oni zastępowali w tych trudnych chwilach, bo wiecie, że medycyna nie jest łatwym kierunkiem. Oni zastępowali niekiedy rodziców, ale też kierowali mnie przez te 6 lat, abym nie zeszła z tej dobrej drogi, którą wybrałam. Dzisiaj byłam po raz kolejny u tych ludzi, bo nie zapomniałam o nich. Przez te wszystkie lata, przez ponad 30 lat, wtedy, kiedy miałam okazję przyjeżdżać do Lublina, zawsze pamiętałam, że tu zostawiłam przyjaciół i odwiedzałam ich. Patrzyłam, jak rosną ich dzieci, ich wnuki. Dlatego też chcę Państwu powiedzieć, że to miasto, Lublin, ma w sobie coś magicznego przez te emocje, które wywołuje i te emocje nakazują wracać tu jak najczęściej, wracać również do tych ludzi, których się poznało, z którymi się człowiek zaprzyjaźnił. W czasie, kiedy studiowałam, Lublin był oazą prawdy i wolności, ale sercem i źródłem tej prawdy i wolności zawsze był Katolicki Uniwersytet Lubelski. To tutaj, moi drodzy, schronienie znajdowali intelektualiści i profesorowie z całej Polski. To tutaj mogli się swobodnie rozwijać, ale też mogli głosić swoje niekiedy różne poglądy. Mimo wielu problemów, nowych wyzwań, często niełatwych czasów, KUL pozostał wierny wyzwaniu Uniwersytecie służ prawdzie. To wielkie zadanie postawił przed nim jego profesor, a nasz wielki rodak.
Święty Jan Paweł II. Dzięki tej postawie KUL w dalszym ciągu jest kolebką wartości. I to tych wartości uniwersalnych, których tak ostatnio brakuje nam w codziennym dzisiejszym świecie. Ale tych wartości uniwersalnych, moi drodzy, brakuje również w polityce. To boli. Bo polityka oparta, ta, która nie jest oparta na tych uniwersalnych wartościach, to śmiem powiedzieć, jestem tego pewna, to droga donikąd. Chciałabym przywrócić w tej polityce jej właściwe znaczenie i sens. Dla mnie polityka to służba, ale dla mnie Ewy Kopacz, tej, która studiowała medycynę i tej, która przez 30 lat służyła ludziom jako lekarz, nie jest to nic nadzwyczajnego. Ale chcę tym zarazić moich kolegów, polityków, którzy z różnych miejsc trafili do polityki. Tę służbę pojmuję bardzo jednoznacznie. Dzisiaj nie wolno ludziom nakazywać, jak mają żyć, ale uczyć tolerancji. Ludzi dzisiaj należy przyjmować ich z dobrodziejstwem i pokazywać im dobrą drogę. Należy ich słuchać, a tam, gdzie możemy rozwiązywać ich problemy, to z całym zaangażowaniem to robić, bo taka jest rola polityków. Nie władza dla władzy, ale służba dla ludzi. I tak to pojmuję i taką zmianę w polskiej polityce chcę wprowadzić. Wiem, jak niekiedy trudno na wyższych uczelniach, bo czasy się zmieniają, wyzwań jest więcej i wiem, że niekiedy problemy finansowe są jednym z problemów, głównym problemem, który determinuje działalność uczelni. Wiem, jak świetnie jest zarządzana ta uczelnia, ale niezależnie od tego, że ta uczelnia nie ma problemów finansowych, nie ma też innych problemów, ja zawsze o tej uczelni będę pamiętać i taką deklarację na ręce księdza rektora składam. Budżet 2015, przyjęty już przez mój rząd, to budżet, gdzie głównym beneficjentem jest nauka. To budżet, w którym około 900 milionów więcej przeznaczamy na naukę. To budżet, który w roku 2015 będzie równy 1% PKB. Ale to również budżet, który ma zapisane 10% w stosunku do poprzedniego roku więcej pieniędzy na badania naukowe. I dobra wiadomość, ten trend będzie utrzymany. Do roku 2020 na naukę przeznaczymy blisko 2% PKB.
Chciałabym, aby Lublin, który staje się dziś centrum akademickim nie tylko tej części Polski, ale części Europy, właśnie z tych pieniędzy, które zostały zapisane w budżecie i w przyszłości będą zapisywane w kolejnych budżetach, w sposób szczególny korzystał. Chciałabym też, aby KUL kształcił nie tylko polskich studentów, ale także dodatkowo był naturalnym wyborem dla młodych ludzi z Ukrainy, Białorusi. Wiecie Państwo, że mamy program Polski Erasmus dla Ukrainy, gdzie gwarantujemy 500 studentom rocznych stypendiów rządowych dla najzdolniejszych studentów Ukrainy. Najlepszym celem strategicznym jest także to, żeby zwiększył się udział naszych polskich naukowców w międzynarodowych projektach naukowych. Wiem, że naukowcy z tej uczelni już zapisali swoją bardzo chlubną historię w tej działalności. Niedawno zakończyliśmy, to była połowa poprzedniego roku, zakończyliśmy pracę nad ustawą o szkolnictwie wyższym. Państwo wiecie, że wiele się zmieniło, szczególnie dobra informacja dla studentów. Otóż drugi i kolejny kierunek studiów nie będzie płatnym kierunkiem. Ale też pokazujemy, jak bardzo stawiamy na to, żeby studia powiązane były z rynkiem pracy. Nie ma nic gorszego, jak młodzi ludzie, którzy wchodzą w swoje dorosłe życie, naznaczeni bezrobociem. Dzisiaj chcemy współpracować z przemysłem, dzisiaj chcemy współpracować nie tylko poprzez staże, które będą obowiązkowe, szczególnie na uczelniach o profilu praktycznym. To są 3-miesięczne obowiązkowe praktyki, które będą odbywać w czasie studiów. Ale chcemy współpracować przez cały okres studiów, mówiąc o studiach dualnych, czyli częściowo ucząc ich praktyki, częściowo teorii na uczelniach. Dzięki reformie możemy również uznać szczególnie ważne dla osób w wieku starszym, bo nie ma granicznego wieku, w którym mówimy ludziom: przestańcie się uczyć. Rozmawiam często z ludźmi z Uniwersytetu Trzeciego Wieku i mówię, wy też macie szansę. Zdobądźcie ten swój upragniony tytuł magistra, uczcie się, idźcie na studia. Dzisiaj wasze kwalifikacje, kursy, w których żeście uczestniczyli, czy też sympozja będą wliczone w zakres waszych studiów. A więc to wszystko daje to nowe otwarcie, daje to nowe prawo, które przez polski parlament zostało uchwalone.
Ja wiem i zdaję sobie sprawę, że problemów jest zdecydowanie więcej niż rozwiązań, ale liczy się dobra wola. Liczy się dobra wola i chęć rozwiązywania tych najtrudniejszych problemów. I liczy się, żeby podczas rozwiązywania tych problemów mieć przy sobie partnerów. Partnerów, z którymi się umie rozmawiać, z którymi się żyje razem i wchodzi w te problemy razem, a nie żyje się obok nich i spiera się o każdy szczegół. Dzisiaj wiem, że w polskim parlamencie taka ponadpolityczna zgoda w wielu ważnych dla Polski sprawach jest bezwzględnie konieczna. I będę doprowadzać do takiej zgody, to wam deklaruję. Dlatego dziś chciałabym zadeklarować, że będę zmieniać polską politykę i zawsze służyć ludziom tak, jak Katolicki Uniwersytet Lubelski służył prawdzie. I za to mu serdecznie dziękuję.